Mijający tydzień przyniósł zauważalny spadek cen paliw na stacjach. O 4 grosze taniały zarówno 95-oktanowa benzyna i olej napędowy i kosztują odpowiednio 4 zł 92 grosze. Tyle płacimy aktualnie średnio w Polsce za litr 95-oktanowej benzyny i 4 zł 93 grosze za litr diesla. O 2 grosze spadła też cena autogazu do poziomu złoty 95 i są to atrakcyjne poziomy z perspektywy kierowców, a zawdzięczamy je głównie umocnieniu złotówki w relacji do dolara, bo w porównaniu z początkiem października około 15 groszy mniej płacimy za amerykańską walutę, co w połączeniu z w miarę stabilną ceną ropy, która utrzymuje się w okolicach poziomu 60 dolarów, przełożyło się na dalsze obniżki w rafineriach i tym samym też na niższe ceny paliw na stacjach. Szczególnie widoczne te spadki były w przypadku benzyny. To paliwo na rynku hurtowym aktualnie kosztuje mniej więcej tyle, co na początku marca tego roku, a przypomnijmy, wtedy za tankowanie na stacjach płaciliśmy mniej niż 4 zł 80 groszy, czyli ta potencjalna przestrzeń do obniżek w przypadku benzyny cały czas jest i spodziewamy się, że w najbliższych dniach te spadki będą dalej kontynuowane. Natomiast w przypadku oleju napędowego tutaj tak dobrych wiadomości dla tankujących diesla nie mamy. Raczej przewidujemy stabilizację, ponieważ ciągle bardzo niskie marże sprzedawców detalicznych powodują, że nawet przy nieznacznie spadających cenach na rynku hurtowym przestrzeń do obniżek na rynku detalicznym jest bardzo niewielka.